Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Grzegorz Chojnacki z tej strony Kaliska Liga Darta. No i normalnie ten obrazek wyglądałby trochę inaczej w naszych transmisjach, czy w, naszych, w naszym wideo, dlatego że w moim miejscu byłby zawodnik, który, który rzuca do tarczy tej widocznej po lewej stronie. Natomiast dzisiaj trochę inaczej, dlatego że chciałbym Was zaprosić. A chciałbym Was zaprosić mianowicie na najbliższe wydarzenie mm, sobotnie, które się wydarzy dwunastego października. Amnezja Cup, pierwszy turniej rankingowy. Czym jest turniej rankingowy? W rozumieniu Kaliskiej Ligi Darta tak naprawdę jest to seria pięciu turniejów. Z jednej strony osobno klasyfikowanych, dlatego że w każdym turnieju można z osobna wziąć udział i po prostu w nim wygrać. Ale na koniec tych pięciu turniejów będzie też ranking, który będzie premiował najlepszych ośmiu zawodników tego rankingu do gry w finałach sezonu Kaliskiej Ligi Darta, czyli w tak zwanym turnieju Masters. I ja chciałbym Was dzisiaj zaprosić na dwa sposoby tak naprawdę. Pierwszy sposób to po prostu do uczestnictwa w tym turnieju, dlatego że to bardzo fajna okazja do tego, żeby spędzić trochę chwil przy tarczy w fajnym towarzystwie, w fajnej atmosferze, no i mieć szansę faktycznie zarówno na nagrody w konkretnym turnieju, jak i na możliwość udziału w turnieju Masters. To jest pierwsze zaproszenie, a drugie zaproszenie to jest dla tych wszystkich, którzy pojawić w Amnezji nie będą e, mogli się właśnie w tym dniu. E, więc zapraszam Was na transmisję na YouTubie. Nic nowego z jednej strony, bo przecież robimy to już nie pierwszy raz, ale tym razem chcemy znowu troszkę tę jakość poprawić, trochę polepszyć i dołożyć coś nowego. Wiemy, że dla tych osób, które trochę z nami już są, brakowało jednej istotnej rzeczy w takim sportowym wydarzeniu, w takiej transmisji, czyli komentarza. I będziemy się starali, aby rzeczywiście w najbliższą sobotę na turnieju Amnezja Open Cup taki komentarz się pojawił, więc jeśli nic nam tych planów nie pokrzyżuje, to dokładnie tak to się wydarzy. W związku z tym ja zapraszam Was jeszcze raz bardzo gorąco. dwunastego października, sobota, Centrum Rozrywki Amnezja, Kalisz, ulica Młynarska czterdzieści jeden. Zaczynamy o godzinie piętnastej. No i może jeszcze jedna dość istotna rzecz odnośnie samego turnieju, a mianowicie odnośnie limitu osób, bo jest to pierwszy raz, kiedy wprowadzamy limit osób do turnieju w Kaliskiej Lidze Darta. Powód jest prozaiczny i bardzo prosty jednocześnie, mianowicie Chcemy jak najbardziej sprawnie ten turniej przeprowadzić i dać komfort zawodnikom do tego, żeby ten turniej po prostu maksymalnie sprawnie przebiegał. W związku z tym potrzebujemy tych zapisów wcześniej. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bo nie gwarantujemy, że w dniu turnieju te zapisy jeszcze będą otwarte, więc jeśli ktoś chce, najlepiej teraz zapisy u Mateusza Janiaka. Janiaka. No i co? Do zobaczenia albo w Amnezji, albo na YouTubie. Dart krąży w naszej krwi. Do zobaczenia, cześć!
Yo, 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 yo. Jak co tydzień w Amnezji, kiedy lotki lecą w cel, tarcza czeka na mistrzów, każdy dobrze o tym wie. Znów nadchodzi ta chwila, to wyzwań czas, ostre lotki w dłonie. Nic innego teraz nie rusza nas. W kaliskiej lidze każdy ma swój własny plan. Gdy sto cztery na liczniku i dwie lotki w ręku mam. Potrójna osiemnastka, no i bullseye to nie farta. Atmosfera coraz gęstsza, gęsta niczym talia kart. Kaliska Liga Darta, w Amnezji często gramy. Tarcze rozgrzane, lecz nie wymiękamy. Zawodnicy jak wilki, skupieni jak snajperzy. Tu się liczy precyzja, każdy w maksa chce dziś mierzyć. W kaliskiej lidze darta, gdzie serce mocniej bije, gramy do ostatniej lotki, to nasze najlepsze chwile. To nasze chwile. Sio, sio, sio. I stajemy tuż przy linii, dart krąży w naszej krwi. Ostre lotki szybko lecą, słychać tylko głośny świst. Groty ostre tak jak szpila, rzucają wąski cień. Kto znów trafi w środek, będzie miał dziś wielki dzień. Walka trwa do końca, każdy ma swój rzut, styl. Gramy fair i twardo, wszyscy tutaj są jak team. Dłonie drżą, pod koniec w głowie opcji wiele jest. Dziś zwycięstwo będzie moje, dziś ja muszę być the best. Kaliska Liga Darta. Sio, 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 sio. Kaliska Liga Darta, w Amnezji często gramy. Tarcze rozgrzane, lecz nie wymiękamy. Zawodnicy jak wilki, skupieni jak snajperzy. Tu się liczy precyzja, każdy w maksa chce dziś mierzyć. W kaliskiej lidze darta, gdzie serce mocniej bije, gramy do ostatniej lotki, to nasze najlepsze chwile. To nasze chwile. Sio, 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 sio. Nie ma miejsca tu na błędy, każdy o tym wie. Czasem setka nie wystarcza, trzeba rzucić choć ze dwie. Kiedy finał już blisko, coraz większy jest nasz stres. Ostatnie lotki w powietrzu, do kolejki jest już kres. Zawodnicy zmęczeni, ale w oczach widać blask. Ktoś dziś został bohaterem, ktoś zapisał się do kart. Wrócimy znów za tydzień, by znowu walczyć tam. Kaliska Liga Darta, to nasz pewny plan. Kaliska Liga Darta. Sio, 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 sio. Kaliska Liga Darta, w Amnezji często gramy. Tarcze rozgrzane, lecz nie wymiękamy. Zawodnicy jak wilki, skupieni jak snajperzy. Tu się liczy precyzja, każdy w maksa chce dziś mierzyć. W kaliskiej lidze darta, gdzie serce mocniej bije, gramy do ostatniej lotki, to nasze najlepsze chwile.
Ta na chwilę.